Siemanko, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj zajmujemy się o dziwo, bo generalnie nie robimy takich rzeczy. Nie robię, rzadko zajmuję się autami powypadkowymi, ale jest ciekawy temat, bo to raz, że jest znajomego, który prosił mnie o pomoc, a druga sprawa jest taka, że chciałem wam pokazać, co się dzieje z Peugeotem, e, który uderza w Audi <laughs> przy prędkości około, nie wiem, tam chyba trzydziestu na godzinę, czy nawet niecałego. Po prostu żona się gdzieś tam zagapiła i no generalnie było puknięcie na tyle, że w sumie zderzak nie wygląda źle, tam jakieś kilka plastików odpadło, ale chciałem wam pokazać, co się dzieje i jak skonstruowany jest Peugeot, ze względu na to, że przykładowo, gdzie mam duże doświadczenie przy samochodach marki Volkswagena, pas przedni, który tutaj jakby osłania nam chłodnicę i te wszystkie inne bajery, jest no metalowy, tak? Porządny taki powiedzmy, że dosyć ciężki w przypadku jak się odkręca, skręcany zazwyczaj na trzy śruby, dosyć tam chyba ósemki czy dziesiątki do, do podłużnicy z przodu. Natomiast w przypadku Peugeota, zobaczcie, pas uderzeniowy przedni jest z plastiku. Leży tutaj. Generalnie wygląda tak, a nie inaczej. Masa plastików, która jest, no nie wiem, czy to jest bezpieczne, czy niebezpieczne, no na pewno to jakieś normy przechodzi, więc w mniejszym, w mniejszej formie musi być. I teraz tak, słuchajcie, co się stało przy, przy tym uderzeniu, które no naprawdę nie musiało, nie mogło być duże, bo to auto w sumie jak zjechało z lawety, to się za wiele, tak sobie patrzę na to auto, mówię, nie no będzie dobrze chyba, nie? Patrzę tylko, że z chłodnicy się płyn wylał. Chłodnicę mamy tutaj. Zaparła się chłodnica nam tutaj tym, tym miejscem. O tutaj o, to jest, nie wiem, albo katalizator, albo D P F. Tutaj nam się, nie, to chyba katalizator tylko jest. Zaparła się tutaj, wygięła się i się złamała na tym, nie? Tak samo chłodnica klimatyzacji, z tym, że widzicie, tu jest mokro. Eee, od chłodnicy ciecz oczywiście jest mokro, bo chłodnica klimatyzacji i tak jest nieaktywna, bo klima i tak nie działa. Także po prostu tej chłodnicy nie wymieniamy, bo znajomy po prostu mówi i tak nie działa, i tak nie działa, więc na razie, żeby zejść z kosztów. Więc e, słuchajcie, chłodnicę żeśmy, że troszkę naprostowałem już, żeby to jakoś się tam trzymało kupy wszystko. Natomiast tak, co tutaj dalej jest ciekawego? Ciekawe jest to, że ten pas przedni, owszem, jest plastikowy jak w większości samochodów, ale tak ciekawie pęka, że generalnie i z takiego ciekawego materiału jest, że chyba on już jest nigdy w życiu nie da się nawet go pospawać. Fakt, że koszt nowego to nie są jakieś tam duże pieniądze, bo znalazłem nowy pas, z zamiennika oczywiście. No ale sam fakt, dlaczego tego typu samochody na przykład no nie mają tej belki metalowej z przodu, która no moim zdaniem jednak trochę bardziej odejmie tą, e, tą siłę uderzenia na, na siebie kosztem tego, że nie połamie pół samochodu, tak jak w tym przypadku. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda wentylator.
Wentylator, słuchajcie, wygląda tak, że co prawda on może wygląda na cały, ale nie jest cały, bo wypada z swojej osiowości, że tak powiem, bo wszystkie te mocowania plastikowe, które tutaj są, są połamane. Na pewno też to auto już miało jakąś tam przygodę ze względu na to, że yy, choćby yy, tutaj te, te kawałki, które pozostały tego pasa przedniego, tego elementu odboju, zwał jak zwał, są poprzyczepiane tutaj na profesjonalnie na trytytki, także na pewno jakaś tam przygoda z tym wszystkim się odbyła. Zderzak, tak jak Wam pokazałem, no nie wygląda źle tak naprawdę, bo nie jest jakoś super połamany. Yy, tak na chwilę musiałem przerwać, natomiast tak jak mówię Wam, zderzak nie wygląda źle. Mimo już to yy, myślałem, że zderzak będzie najbardziej połamany i będzie trzeba go yy, zamawiać gdzieś tam, choć jakiś używany w kolorze. No to tam ma tu jakieś parę takich jakichś tam przycierek, no ale to też nie jest nowe auto, więc ciężko tutaj mówić o czymś, co miałoby być jakieś idealne, tak? Także no tutaj tego nie wymagamy. Wypełnienia nadkoli też nic się im nie stało. Także tak naprawdę całą siłę uderzenia przejmuje głównie, moim zdaniem w tym przypadku, przejmuje silnik. Nie chłodnica, nie te plastiki, tylko głównie przejmuje silnik, bo gdyby uderzenie było mocniejsze, to tak naprawdę cały ten zderzak wjeżdża prosto tutaj w wydech, tak? Bo mamy tutaj, przy, mamy tutaj idealnie pokazane to na przykładzie tych chłodnic, że przy tak niewielkim uderzeniu, zobaczcie co się stało z chłodnicami, że chłodnicę całą połamało. No i tutaj po prostu wycie, wyciekł płyn, tak? I rozbieramy ten przód ze względu na to tak naprawdę, że no, trzeba to jakoś raz doprowadzić do porządku, bo to wszystko tak sobie latało. Te mocowania z całego tego przedniego pasa też są połamane, bo tutaj od dołu powinny być takie bolce, które wkłada się właśnie w te gumki, które powinny to jakoś tam trzymać, nie amortyzować drgania. No tutaj tego nie ma. Wszystko się połamało. Pewnie część plastików i tak już nie do, będzie nie do zdobycia. Więc no poskładamy go, żeby to po prostu sobie w jakiejś formie w miarę normalnej jeździło. Tutaj trochę powyciągam. Już mam przygotowany <laughs> sprzęt. Trochę wyciągnąłem wczoraj, bo tu lekko się zakrzywiło. Ta strona jest ok. Tutaj troszkę muszę troszkę to powyciągać, jakieś mocowanie do lampy. O, a lampy też są całe, tak a propos lamp, to lampy też generalnie są całe, jedno mocowanie jest ukruszone tylko w tamtej lewej lampie. Słuchajcie, yy, narzekamy na, mówimy, że niemieckie technologia, Audi i tak dalej, że są komentarze, pojawiają się, że to gówno warte i tak dalej. Wiecie co, no patrząc na Peugeota, nie wiem jak nowsze, bo mówię, rzadko, rzadko robię auta powypadkowe, tutaj po prostu ze względu na to, że to kolegi i chciałem pomóc.
To powiem Wam szczerze, że jednak wolę to Audi. Wiem, że koszt zakupu, nie wiem, Audi względem Peugeota to jest przepaść, że Peugeot może być bardziej wyposażony bądź mniej, w mniejszych pieniądzach, a będzie tam wszystko, będą fotele fruwały, latały, wyświetlacze, nawigacje, wszystko naraz, a w Audi będzie raptem, nie wiem, klimatyzacja i to może być, że jeszcze manualna plus jakiś tam, nie wiem, zamek centralny i to wszystko tak naprawdę. Ale powiem Wam szczerze, że mimo tego, jak już nieraz rozbierałem te samochody właśnie typu Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, to jakoś, mówiąc szczerze, wolę te, te samochody robić. Raz, że jakoś tam zainteresowały mnie mocno parę lat temu. Robię głównie te samochody, no ale wiadomo, trafiają się i takie. Nie unikam ich ani nic, no bo nie twierdzę, że są gorsze, lepsze, ale pod kątem takiego chociażby w przypadku tego prostego, małego jakiegoś tam zderzenia drogowego, byśmy powiedzieli, no to mamy ciekawy przykład, jak to jest wszystko zrobione. Moim zdaniem trochę, trochę słabo, w porównaniu bynajmniej, nie? Nagram wam zaraz filmik, jak dojadą mi części, to jak chłodnica, wentylator, ten pas przedni, jak to poskładam, jak to w ogóle będzie wyglądało, czy to w ogóle się da złożyć, czy się nie da złożyć, zobaczymy. Jak troszkę tutaj to powyciągam, żeby to w miarę wyglądało. Auto jest robocze, także takie tam dojazdy, takie, żeby tylko się przemieszczać, także tutaj nie wymagamy jakichś Bóg wie jakich cudów. Natomiast bierzemy się do roboty, żeby nie tracić czasu. Jedziemy po części i co? Dogramy zaraz kawałek materiału na, e, pod kątem tego złożenia, jak to wszystko się spasuje, jak to powinno względnie wyglądać. Mówię, nie znam tych aut na pamięć, więc możliwe, że jakiegoś plastiku pominąłem, czegoś nie zamówiłem. Ten pas przedni właśnie na przykład jest na ten moment nie znalazłem, tam kolega będzie sobie szukał gdzieś z używki tego, bo nowe znalazłem, ale tylko w serwisie takie pieniądze kosztuje, że się nie opłaca tego zamawiać, więc będzie szukał sobie tego. Na razie złożymy tylko na tyle, żeby auto mogło jeździć, a potem po prostu ten zderzak nie jest tu jakaś filozofia, nie jest długo ściągnąć, żeby ten pas dołożyć. Ten pas, mówię o, oczywiście o tym odboju przed nim, nazwijmy to, nie wiem, tym elementem, który przejmuje te pierwsze uderzenie. Nie wiem, jak to nazwać nawet dokładnie. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie i pokażę Wam mniej więcej też, jak to zostanie poskładane. Jak to wygląda teraz, to już widzicie. To wszystko połamane, chłodnica jedna, plastików pełno, już trochę tam plastików wysypało się, zostało pozamiatane. Ta chłodnica trochę podprostowana w miarę możliwości, ona nie jest tam jakoś, można w rękach ją generalnie prostować. No i wentylatorek też będzie tutaj założony nowy. Zobaczcie, nasz Peugeot zaczyna powoli wyglądać. Dostał nowy pas przedni do mocowania wentylatora, chłodnic. Jak widzicie, chłodnicę udało mi się w miarę możliwości oczywiście naprostować, żeby się jakoś tutaj trzymała i w miarę równo było. Czekam teraz na chłodnicę cieczy.
która ma za niedługo dojechać. I tak to zobaczcie wygląda. Wentylator też już dostał nowy nasz, nasz Peugeotik. Tutaj już mocowania teraz jak widzicie są. Ten pas nie lata. Nie lata z żadnej strony. Przewody udało mi się pomocować. Niestety tej klapki nie znalazłem nigdzie takiej, żeby można było kupić nową, bo też jest połamana, ale tyle co elementów zostało przynajmniej na aucie, no to poskładałem. Wedle tego jak widzicie, odsunę trochę, może będzie wygodniej. Tego kawałka nie mam, także tutaj już nic nie zasłonię, ewentualnie jakąś taśmą przy, przysłonię, żeby tutaj tak te przewody nie, <clears throat> nie dostawały po, po kościach. No i postaram się jeszcze z tych jakichś tych plastików, które zostały mi tutaj, coś tutaj pozasłaniać, to co się przynajmniej da. Zobaczymy. Lampy pomocuję, tu jest jedno mocowanie niestety uszkodzone, ale zobaczymy, czy się będzie trzymało, czy nie będzie trzymało. Ewentualnie też coś spróbuję poprawić troszkę i będę powoli zaczynał to składać, żeby można było się poruszać po drogach. Także na pewno jeszcze po montażu chłodnicy przy okazji Wam pokażę, jak to zrobić. Generalnie jakbyście chcieli w takim Peugeocie wymienić sobie chłodnicę, to nie trzeba ściągać przodu. Wystarczy, że ściągamy sobie ten oto tutaj, yy, no to mocowanie metalowe, które stoi chyba na czterech albo trzech śrubach, dobrze pamiętam. Odkręcamy sobie na Torxa chyba trzydziestkę, jedną, drugą śrubę, wyciągamy mocowania i chłodnica tak naprawdę wyjeżdża plus dwa węże. Tak, jeden, jeden wąż na dole, drugi tam. O! I tutaj mamy jeden tego typu przewód, który też wkładamy tylko w chłodnicę, tutaj w ten yy, no taki wężyk. A i to jeszcze, przepraszam. Jeszcze ten element jest. Tak naprawdę tutaj nie ma dużo, ale zawsze to jakieś tam ułatwienie na przyszłość dla Was. I spójrzcie, pas mamy praktycznie cały złożony razem z chłodnicami. Chłodnica już jest tutaj założona. O, tutaj przewód powrotny też jest założony. Od dołu tylko jeden wąż, ale tak autko pojedzie do góry sobie. No z tym niestety nie daliśmy rady tego na szybko załatwić, gdzieś tam będziemy zamawiali, ale to dopiero gdzieś po weekendzie długim. Także no póki co składamy to, żeby auto mogło wyjechać. Został nam tak naprawdę chyba już tylko zderzak. I słuchajcie, no tak to wygląda. <laughs> Tak wygląda, tak wygląda powypadkowy Peugeot, który wypadek tak naprawdę to śmiechu warte, bo parkingówka. Także nie chciałbym wiedzieć, co się stanie z tym autem, jakby miało być coś, kurcze, pieczone nie tak, coś mocniejszego. Także dzięki za oglądanie, dzięki za czas i do zobaczyska w następnym materiale. Miejmy nadzieję, że trafi się coś dużo fajniejszego niż składanie Peugeota. Pozdrowionka, miłego dnia.